What the hell, bro? I zasada, brak zasad. Moja ulubiona. Dobry wieczór Państwu. Godzina dwudziesta czwarta za trzy. Jadę odstawić moto do garażu. No właśnie, to jest kwestia tego, że mam jechać odstawić moto do garażu, ale uznałem, że skoro już się muszę jakoś tam względnie ubrać, to po prostu się przejadę i pokażę wam coś, co wam chciałem pokazać. Pierwsza sprawa to jest taka, że bardzo wiele osób w Stambule w weekend, dzisiaj jest piątek, wieczorem wybiera się na przejażdżkę. I to są tak duże ilości ludzi, że czasami są korki i to są korki o godzinie dwudziestej pierwszej, od tak dwudziestej pierwszej do, do pierwszej spokojnie są e, pokorkowane lokalizacje wzdłuż Bosforu, bo są tu fajne miejsca, fajnie się siedzi nad wodą, jest całkiem przyjemnie. E, jest dużo knajpek, restauracji, barów, dlatego ludzie się tam wybierają. Wybierają się samochodami, bo nie są nauczeni jeździć inaczej. No i już to samo, co widać przede mną, to jest ruch o godzinie dwudziestej czwartej, właśnie taki. Oczywiście większość taksówek. A też zacząłem nagrywanie przed chwilką dlatego, że zawsze na tej ulicy, która prowadzi z północy na południe w stronę Beşiktaş, e, zawsze tam, zawsze tutaj stoją policjanci i filtrują ruch i wybierają sobie e, spośród ludzi w ruchu osoby, które chcą kontrolować. I albo są to tylko motocykle, albo są to tylko samochody, albo są to różne, nie, na przykład tylko osobówki, albo tylko busiki i tak dalej. I, i myślę, że tak na dziesięć razy jadąc tędy w dół, miałem już trzy kontrole na tej ulicy. Nawet dzisiaj zebrałem ze sobą paszport specjalnie, bo ostatnio chcieli mi pięćset lira kary wlepić za brak paszportu, a ja z paszportem się nie poruszam nigdy, bo, bo wolę mieć jeden dokument tożsamości przy sobie w razie W. Stąd ee, skończyło się w ogóle na tym, że e, pan policjant e, spytał się, czy mam zdjęcie paszportu. Powiedziałem, że mam. E, i na tym się skończyło właśnie. I to było spoko. Poza tym szczerze powiem wam, że czuję się bardzo e, bezpiecznie i komfortowo w relacjach z policją tutaj. Bo z policjantami tutaj w Stambule się nie da dogadać, <laughs> więc oni często po prostu machają ręką na nas. A, że Pol- widzi, że polska rejestracja, no dobra, spadaj. Także tak, policja jest, bardzo proszę. Co oni dzisiaj kontrolują? Jakieś osobówki mają pozatrzymywane. Czy te osobówki bardziej wyglądają, jakby tu parkowały.
E, też nie wiem, o co chodzi. Sprawdzają chyba papiery, bo nie sprawdzają trzeźwości na przykład. E, można by się pokusić o stwierdzenie, że nie ma sensu sprawdzania trzeźwości w muzułmańskim kraju, ale jednak w Stambule jak się człowiek zagubi w odpowiednim miejscu, to jest tyle knajp, barów i narąbanych ludzi w weekend, że, że Warszawa to jest przy tym mała. A podobno Polacy piją. Dobra, Bebek, tak, dokładnie Bebek nas interesuje. Czyli właśnie takie miejsce, w którym wieczorkiem jest, zbiera się dużo ludzi. To jest korek, o którym mówiłem. Szczerze, zaczął się wcześniej niż podejrzewałem. <laughs> Ale to nie jest tak dużo, jak potrafi być. Ca- cała ta prosta potrafi być zajęta, a nie jest teraz. Nie ma tu totalnie możliwości wyprzedzenia, ponieważ samochody niestety ustawiają się w taki sposób, że nie pozwalają na to. Eee, dlatego często wygląda to tak, że jak ten pas naprzeciwka jest względnie pusty, to po prostu się przeciskamy. E, teraz ja tutaj trochę cwaniakuję, ale to tak jak mówię, no jadę tak jak, tak jak jechałby ktoś z Turcji, e, więc nie czuję, <laughs> że w jakikolwiek rażący sposób łamie prawo. Proszę, róże można sobie kupić na środku i tak dalej. Co tam się dzieje? Dupeczki jadą imprezować. Do domu, gówniary, spać. sześćdziesiąt, to one są zamiejscowe. Nie wiadomo skąd. Lokalsi pewnie wiedzą. Wszyscy ci ludzie mają pełną świadomość tego, że co weekend tak to tutaj wygląda, ale i tak tu przyjeżdżają. To jest hit dla mnie, bo, bo kurczę, szczerze, gdybym ja miał cisnąć się tutaj w tym korku samochodem, to bym tu w życiu nie przyjechał w takich godzinach i w taki dzień. A oni jednak są twardzi. Ja mam wrażenie, że akurat Stambul, Stambulczycy są przyzwyczajeni do tego. Też tam też tak ustawiają, że po prostu nie ma bata, no. Normalnie gdyby to była Italia, to by środkiem jechał motocykl za motocyklem. Już nie mówiąc o tym, żeby nie było takiego ruchu. Ale tutaj jest... Aha, dobra. Pa... Spróbujemy pana z wodą nie rozjechać. Ale trochę miejsca się to zrobiło jednak. Oj, i to było na tyle. Dobra. Oj, moje sprzęgło cierpi. O, tu są jakieś grube, grubsze imprezy grane. Daj się wepchnąć. Okej, proszę bardzo. Zablokuję ruch nawet.
No właśnie, to jest teraz takie miejsce, gdzie jest sporo knajpek, donerów, po lewej, po prawej. Tam po prawej też jest taki meczet w takim ładnym miejscu, jest taki, tam jest taki mały placyk, można się tam przechadzać i to wszystko pięknie wygląda. Eee, I tutaj jest po prawej takie miejsce, gdzie jest chyba z dziesięć kumpirowych jadłodajni. A co to jest kumpir, to tam sobie można zgooglać. O, jest jakiś policaj, kieruje ruchem twardo. Bardzo fajnie. O, właśnie to o tym mówiłem, tam są ziemniaczki. Takie wielkie ziemniaczki, do których pakowane jest cokolwiek tam sobie delikwent zażyczy. To się nazywa kumpir. No i przede mną most. Któryś. Panie, jaka... Aha, okej. Jaka, jaka decyzja? What the hell, bro? No. Dobra, i tu się zluzowało. Most jest piękny. Most jaki jest, każdy widzi. No i wracamy do ruchu ulicznego zwiększonego. Tak, i to jest Bebek teraz. Najprawdopodobniej to jest już Bebek i tu ten ruch jest znowu zwiększony. Wynika to z tego, że tu jest również sporo fajnych knajpek, ciekawych miejsc. Jest tutaj też mój punkt docelowy, czyli Starbucks, bo e, tak, jest tutaj Starbucks czynny do około, chyba do pierwszej jest czynny, więc jeszcze, jeszcze jest. I jak się dobrze trafi stoliczek, to można siedzieć przy samym Bosforze, w zasadzie przy samej wodzie. Bo jest tak, że poziom, e, poziom tarasu, który znajduje się od strony wody, jest równy z poziomem wody, więc to jest spoko. Bardzo fajne, miłe miejsce. I mam plan się tam zainstalować na pół godzinki, walnąć sobie jakąś delikatną kawkę i pokontemplować życie. Ale zanim do tego dojdzie, to się jeszcze muszę docisnąć. Muszę się tam jeszcze docisnąć. Nie podoba mi się to, co się dzieje ze skrzynią, jak się, jak się moto zagrzeje. Nie jestem w stanie luzu wrzucić. Nie wiem, czemu tak jest. Co tam, młody? Wygląda, że jak przez okno. O, tara, t, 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 t. Nie zrzuć mnie z tego asfaltu. Co tu się kurde dzieje? Jakaś enigmatyczna sytuacja powstała. O, Bentley! O jacie, ile tu jest policajków? Proszę. Jeszcze więcej. Czemu tu jest tyle policajków? Tak. O, tutaj sobie można kupić Maserati, a tutaj Ferrari, a tutaj Rolls Royce'a można sobie kupić na przykład.
E, no znowu kłamałem. Jeszcze kawałek muszę przejechać. No to dobrze, to lecimy. To jeszcze parę chyba, ja wiem, z dwa kilometry może? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Tutaj są łódeczki zaparkowane po prawej stronie. Można sobie taką łódeczkę wynająć na rejs po Bosforze. Drogie to chyba nie jest. Nie wiem, ile to może kosztować, ale to nie są jakieś, jakieś horrendalne kwoty. O, co to miota jak szatan. Panie, jakie tam fale są. Jeszcze rybacy też tutaj są i ludzie się przechadzają czasami. Czasami ktoś grilla rozstawi i taką rybkę złapaną tutaj w Bosforze od razu ogarnia na świeżo. Fajne miejsce, przyjemnie tutaj jest. I żeby się przejść tutaj też jest całkiem przyjemnie. No i dobrze. I tu już luźno. <laughs> Powiedział, co wiedział. Tak, tu już nie ma korka. Mm. Niesamowite to jest w Stambule, to jest niesamowite po prostu, totalnie poza jakąkolwiek przyzwoitością. Także ruch jest znowu, ale już jestem tu, gdzie chciałem, dlatego tu jest znowu ruch, bo tutaj też ludzie przyjeżdżają się zatrzymać, napić kawki. Pan się włączy do ruchu za chwilę. Hulajki też są, tak jak u nas, w takim samym stanie, porozrzucane wszędzie. No. Tak to z tym ruchem stambulskim jest, powiem szczerze. Ciężka bajka. Ty, no nie sprawdzaj Tindera, tylko jedź, chłopie. Odpiszesz jej później. No. Bardzo dobrze. Nie w kamyczek. Cel na dziś. Nie w kamyczek. Co my tu mamy? O, co to? Eee, jakiś remake. Ale tutaj też furki można namierzyć niezłe. Szczególnie tutaj bym powiedział. I jeszcze tam dalej. Co pan robi? Pan parkuje. Chyba. A tu jest mój Starbucks. A właśnie, bo ja tutaj kiedyś widziałem... Tak, że tutaj motocykle parkują. To kiedyś zwróciłem na to uwagę. Ja bym się tu chętnie wpieszył na motocyklu. Czas na sobie kawunię, bo Starbucks powinien jeszcze śmigać. I wracam później. A Państwu życzę miłego wieczoru.